Polskie dziewczyny. Na, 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 na. Polskie dziewczyny.
A to ten Paulina, nie?
Siubi dubi dance dance. O, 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 o. O, żeś ty kurde. Z widłami na ojca? Z widłami na... Ja wam dam. Do gnoju. Jeden z drugim. Do gnoju, jo. No, no nie. Niech to. Degeneraty decydenci polscy normalnie. Nie robi no. Nie ro... O! I z czego ty się tam śmiejesz? Ja ci dam nagrywanie. Ja ci dam. Czekaj. Ciupagę i tak. W dupsku jeden z drugim.
Aż się muszę napić.
Wiesz, że cię, wiesz, że cię z ulicy widać?
Stefan? Stefan będzie dobrze. Stefan! Słuchaj. Słuchaj i pamiętaj. Ja ci powiem tak. Żyć, ale wiesz co ja ci, ale wiesz co ja ci powiem? Wiesz co ja ci, wiesz co ja wam powiem? Weź tam się kurwa za robotę. O. Mała przeróbka.